Dzień dobry, czy mógłbym prosić o małą prywatną poradę? Czy mógłby mi ktoś poradzić, czy warto nabyć beztłuszczową frytownicę? Widzę, że jest w promocji w Netto, a przymierzam się od pewnego czasu, tylko nie wiem, czy warto. W sensie, czy frytki w takiej frytownicy są smaczne. Przekonuje mnie do niej za to wygoda, bo po pierwsze nie zapomnę kupić oleju kupując frytki, a po drugie nie nachlapię wszędzie olejem w kuchni, smażąc je po staremu. Cena też spoko, więc poważnie się zastanawiam. Miałbym też wtedy mniejsze dietetyczne wyrzuty sumienia. Opowiadam tu ile razy na tym kanale, że należy się zdrowo odżywiać, a potem idę na schabowego z frytkami. No ale kto nie lubi schabowego z frytkami, niech nie lajkuje tego filmu. Ja lubię i wiem, że to nie jest wyjątkowo zdrowa dieta, ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić. No i sami Państwo rozumiecie, że ta frytownica nieco zdjęłaby ze mnie ten tłusty ciężar winy. Tymczasem jednak ja pozwolę sobie zaprosić Państwa do skorzystania z tej i innych promocji w Netto. Życzę udanych zakupów oraz do zobaczenia w sklepie.
Farba termointeligentna C I Q. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę C I Q, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.